Pewnego razu, w małej wiosce położonej u stóp gór, mieszkańcy zaczęli doświadczać dziwnych, niepokojących wydarzeń. Każdej nocy ktoś pukał do drzwi ich domów, ale gdy je otwierano, nikogo nie było. W dodatku w środku nocy pojawiały się dziwne dźwięki, stukania, chichoty i trzaski. Mieszkańcy zaczęli wierzyć, że to duchy nawiedzają ich domy, a najodważniejsi próbowali czuwać, by schwytać tego, kto za tym stoi, jednak zawsze bez powodzenia. Pewnej nocy starszy mężczyzna, który słynął ze swojej mądrości, postanowił, że nie ulegnie strachowi. Wiedząc, że z yokai najlepiej postępować z rozwagą, postanowił czatować przed swoim domem, mając nadzieję zobaczyć, kto zakłóca spokój wioski. Około północy usłyszał charakterystyczne pukanie. Zamiast jednak otworzyć drzwi, jak robili to inni, mężczyzna zaczekał. Po chwili ujrzał postać, była to dziwacznie wyglądająca istota o wielkiej głowie, z groteskowym uśmiechem na twarzy, ubrana w stare, bogato zdobione szaty. Był to Shunobon. Shunobon próbował dalej psocić, pukał do drzwi, chichotał, krążył wokół domów, ale mężczyzna nie dał się przestraszyć. Zamiast tego, zaczął śmiać się w odpowiedzi na psoty yokai, co zaskoczyło Shunobona. Ten, widząc, że jego sztuczki nie wywołują już strachu, podszedł do mężczyzny i zapytał, dlaczego nie boi się jego obecności. Starzec odpowiedział, że choć Shunobon wygląda przerażająco, widzi w nim tylko samotną istotę szukającą uwagi. Yokai, zaskoczony i może nawet lekko zawstydzony, przyznał, że faktycznie straszył ludzi tylko dla rozrywki, ponieważ był znudzony i chciał trochę uwagi. Starzec, zamiast go odpędzić, zaprosił Shunobona na herbatę i zaproponował, że jeśli przestanie zakłócać spokój wioski, będzie mógł odwiedzać go raz na jakiś czas i wspólnie porozmawiają. Shunobon, doceniając tę propozycję, zgodził się. Od tego czasu w wiosce zapanował spokój. Co jakiś czas starzec spotykał się z Shunobonem, który przestał straszyć innych mieszkańców, zadowolony, że znalazł kogoś, kto nie tylko go nie odrzucił, ale również potraktował z życzliwością.